Skauci teraz w sposób procesyjny wyniosą z naszej bazyliki znaki Światowych Dni Młodzieży, krzyż, ikonę i poprzez te znaki, aby inni mogli bardziej wędrować do Pana Boga.
Now we are here, now we are ready to open our camp, camp of Guides and Scouts of Europe, who will serve on the World Youth Day two thousand sixteen in Kraków.
This project needed altogether four project leaders to come to this point.
Dziękuję całej ekipie, która przygotowuje to wydarzenie. Wielkie brawa!
The Guides and Scouts of Europe are at the World Youth Day. They are serving there with one thousand five hundred girls and boys. And, um, I'm here in order to be together with them, to, uh, to, to strengthen, uh, our, our project. That's uh, a great pleasure for me. And, uh, I want to be part of, uh, this strong effort for us to help the church to organize this very big event here in Kraków.
It was one of the best ceremony that I have um, participated because uh, um, it's fantastic to stay here with the, the other scout of the world.
Droga młodzieży, jak Jezus posłał swoich uczniów, idźcie i czyńcie, czyńcie jedność w chrześcijańskiej Europie.
Welcome to our beautiful country! Let us to start with a grand Polish dance, the Polonaise.
Uh, the bus, the tram stop Philharmonia is uh, near the main market square. Yes. So I think it will be very easy to you to find a way.
Mieliśmy dzisiaj odprawę na służby. Dwa razy w ciągu dnia ma miejsce taka odprawa. Codziennie rano wyprawiamy tych, którzy mają służby po południu i codziennie wieczorem tych, którzy mają służbę następnego dnia z samego rana.
So there are uh, four main services. There, are, there is one in the Sanctuary of Divine Mercy. There is one also for confession uh, zone. And um, there is also uh, uh, some uh, catechesis. And there is um, giving breakfast uh, to pilgrims on uh, different places here on the Saint Joseph uh, Church.
On distribue le petit déjeuner aux pèlerins qui arrivent et on fait le service euh, du repas. On explique aux pèlerins comment ça se passe, euh, on leur dit où sont la nourriture, on les sert, euh, voilà, on donne des informations.
So, good day for you.
Good day.
Good day. Good observation for you.
Good day, have a good day.
You look so smart in this uniform, you know.
Siamo in una scuola e qui vengono alloggiati i pellegrini e noi abbiamo aiutato stamattina a offrire la colazione ai pellegrini che venivano qui. È stato bello perché abbiamo incontrato dei pellegrini italiani e dall'India e loro erano felici di parlare con noi perché eravamo le uniche italiane.
Wsiadajcie. Wsiadajcie, wsiadajcie, wsiadajcie. Jakbyśmy nie zdążyli, to wiecie, gdzie wysiąść. Teraz właśnie jedziemy na katechezę, na Wydział Matematyki na kampusie U J, do obozowiska Z H R-u, gdzie będziemy prowadzić animację tej katechezy. Katecheza będzie prowadzona dla wszystkich organizacji harcerskich, Z H P, Z H R, Skautów Europy. Spodziewamy się około półtora tysiąca ludzi. Głównym gościem katechezy będzie ksiądz biskup Józef Gustek. Będzie prowadził katechezę, także przewodniczył mszy świętej. Nasze zadanie jest takie, żeby zapewnić oprawę muzyczną, to tutaj jest z nami chór, a także przedstawimy scenkę wprowadzającą w życie błogosławionego Wincentego Frelichowskiego. Będzie świadectwo. Ale, ale. Tyle nam wystarczy.
Nas, polskich harcerzy, łączy wyjątkowy patron, błogosławiony Stefan Wincenty Frelichowski. I chcielibyśmy przybliżyć Wam jego osobę poprzez krótką animację.
Łapali wszystkich. Wieziono nas pociągiem nad morze do Sztutowa koło Stegny. Traktowali nas jak zwierzęta, pracowaliśmy ponad siły. I właśnie wtedy poznałam księdza Frelichowskiego.
Jak długo tylko będę mógł, co daj Boże, aby zawsze było, będę harcerzem i nigdy dla niego pracować i go popierać nie przestanę. Czuwaj.
Boże, jesteś moim Bogiem, Ciebie z troską szukam. Boże, jesteś moim Bogiem, Ciebie z troską szukam.
Znajdujemy się aktualnie przy kampusie Jana Pawła drugiego. Ludzie schodzą z całego Krakowa, ale głównie z Łagiewnik. Tam jest cała droga pełna pielgrzymów. Przewija się tu kilkadziesiąt tysięcy osób na godzinę, więc mamy niezłą przepustowość. Naszym zadaniem jest po prostu pilnować przepustowości. Ludzie nie mogą się zatrzymywać na moście, ani wychodzić za wolno, za szybko. Jak do tej pory dawaliśmy sobie radę dzięki pomocy policji i innych wolontariuszy. Przed chwilą mieliśmy akcję komandoską normalnie, dziewczyna nam zemdlała. Znieśliśmy no ją na dół do karetki, no i teraz jest już wszystko w porządku.
E sto controllando che la strada qui dietro di me non eh, sia, rimanga libera, in quanto le, le ambulanze, i poliziotti devono poter passare di qua in caso di emergenza.
Luce viaggia nella storia, Lungo gli anni ha vinto il buio facendosi memoria, illuminando la nostra vita, chiaro ci rivela che non si vive se non si cerca la verità.
Ja tutaj na tamtym mieście a, jestem agentem dla wodu. A ja noszę wodę i rozdawam dla pielgrzymów. A nie jest to bardzo ciężka praca, ale bardzo szybka praca.
Che risuona ancora da queste mura, da questo cielo, per il mondo intero. È vivo oggi è l'uomo vero, Cristo tra noi siamo qui, sotto la stessa luce.
We have to guide pilgrims to enter from to, to enter to Porta Santa, to Divina Misericordia.
Emanuele, Emanuele, cantando ad una voce Emanuele, Emanuele, Emanuele.
Jesteśmy między dwoma sanktuariami. Mamy tutaj mały koreczek, jak widzimy za mną, bo wszyscy chcą dojść do sanktuarium w Łagiewnikach. Mamy tu taki mały problem, bo mostek jest za mały i nie mieści wszystkich pielgrzymów i musimy ich puszczać partiami. Także razem z policją i wojskiem, i mamy wsparcie też lotnictwa z góry, pomagamy jakby zatrzymać napływ ludzi.
Here right now we're uh, showing people the way inside, or uh, whether they want to go in the tower just here, or uh, inside. We're sort of helping uh, to the, the people when they have questions. <laughs> It's pretty tiring, but it's, it's really nice, uh, nice to do this. It's, uh, well, it's our job as scouts. It's, uh, our motto is to serve, so we're here for that. And uh, I think I can speak like in the name of all scouts, uh, saying uh, we're happy to be here and to do this.
Dostaliśmy wskazanie, że mamy jechać do Staniątek. Wiem, że mamy pomóc siostrom benedyktynkom przy, przy ich klasztorze. No ale na miejscu dokładnie dowiemy się, co będziemy robić.
Znajdujemy się w klasztorze sióstr benedyktynek w Staniątkach. Pomagamy siostrom zakonnym w kuchni, teraz sprzątamy kościół, byliśmy na mszy świętej, pomagamy księżom. Ta służba bardzo mi się podoba, ponieważ możemy pracować z ludźmi i mimo tego, że ta służba jest mało widoczna, bo jest bardzo ważna i jestem dumny, że mogę pomagać jeszcze w mundurze.
Właśnie teraz odbywają się próby do spektaklu. Jest to jedna z naszych służb. Będzie to przedstawienie o dwunastu świętych. My zajmujemy się świętą siostrą Faustyną.
We began uh, almost a year ago uh, looking for a script to adapt for today, and we found a script about uh, the history of the church in Europe.
San Franciscus!
Eccoli là sono, stanno <laughs> aspettando solo noi. Some other teams are made by five uh, different countries of the Union.
Uh, from Italy, Poland, France, uh, Lithuania, and Netherlands. You will see many um, typical scout techniques, uh, uh, mainly the technique of uh, the Chinese shadows, but also the recitation and also the ballet. Also the, the great help of uh, the orchestra of the, the French Association, mainly with also some other elements from the Polish Association. So this spectacle is based mainly on uh, what you see and what you feel inside you listening to the music.
Na razie to jest nasza druga próba, więc na razie to idzie ciężko i dość wolno, ale mam nadzieję, że efekty wieczorem będą widoczne i że wszystko będzie dobrze.
I'm happy because uh, this is the goal of, uh, of a path that we began uh, uh, several months ago, which involved uh, many, many people. It was not easy to be in contact with them uh, around these months, and uh, because, uh, you know, we are <laughs> in all Europe, uh, we are very distant. I'm confident that uh, you will be amazed and, uh, and, and joyful for this uh, spectacle. I believe it.
We are waiting for uh, our turn to uh, start working to this pilgrimage to Campus Misericordiae. We want to serve at, at the Mass and uh, we want to give our service to other people.
I want to see the Pope.
Tutti sentiamo l'invito a coinvolgerci.
Jesteśmy w miasteczku Miłosierdzia, czyli w kampusie Misericordiae w Brzegach. Przyjechaliśmy tutaj w sobotę. Od godziny szóstej rano już nasze jednostki wyruszały z obozów do Brzegów. Aktualnie jest noc i niedługo będziemy prowadzić adorację Najświętszego Sakramentu w namiocie, który znajduje się za nami. Podczas mszy świętej posłania, która odbędzie się w niedzielę, będziemy rozdawać wodę wszystkim pielgrzymom oraz skauci będą pomagać przy rozdawaniu Komunii Świętej, będą trzymać parasolki, które będą oznaczać miejsce udzielania Komunii Świętej w danym sektorze.
Wznoszę swe oczy ku górom, skąd przyjdzie mi pomoc? Pomoc od Pana Bowiem On miłosiernym jest. Kiedy zbłądzimy, sam szuka nas, by w swe ramiona wziąć, rany uleczyć krwią swoich ran, nowe życie tchnąć. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią.
Teraz, kiedy już dotarliśmy do końca, mogę powiedzieć, że byliśmy też tymi wolontariuszami, którzy byli najbardziej poszukiwani, najbardziej potrzebni i którzy jeszcze podejmowali się dodatkowych zadań również wieczorem.
They mainly did the services during one week. This was a time which was very intensive for them because they had to serve a lot. They had to go long distances to find the places for the services. They had to serve during eight hours and came back.
Uważam, że nasze służby były potrzebne i było nas bardzo widać. Dzięki temu nasz ruch jest teraz bardziej znany i spotkałam naprawdę bardzo dużo osób, które nas już kojarzą, bo gdzieś kogoś widziały. I uważam, że byliśmy naprawdę przydatni i dobrze zorganizowani.
Service was amazing. It was uh, wonderful to collaborate with the army and the police.
Before coming here, I was uh, in a way suspicious uh, or uh, curious about this uh, event. When I come here, I saw the Pope, I, I heard the, his speech. My, my, my mind, my, my heart, in a way, changed perspective. I thought his words, in a way, touched me, touched me from deep.
A little sad because <laughs> I have to go home. Uh, I had a lot of fun here, especially because we're a lot of scouts. Uh, I never seen so many scouts in my life. And because my heart is full of joy right now. And but a little sad because I have to, to go home.
Thank you very much to all of you.